No wreszcie czuć wiosnę. Kolejny dzień przed świętami.
Tak, słoneczko świeci.
Piękna pogoda. Jesteśmy w Chynowie. Chynów to jest między Grójcem a Górą Kalwarią. Zadanie dzisiaj takie, gres polerowany wyczyścić i zaimpregnować, żeby się nie brudził. Mamy specjalny impregnat do tego, bo gres polerowany niestety ma taką tendencję, że chłonie mocno różne zabrudzenia. Co się wyleje, to zaraz w ten gres wchodzi. Podobnie jak w posadzkę taką z kamienia naturalnego. Dlatego też takiej specjalnej pielęgnacji potrzebuje. No, będziemy używali dzisiaj metody tutaj czyszczenia melaniną. Tu mamy ped melaninowy na trzymaku, ręczne pedy melaninowe, myjka parowa do wyczyszczenia fug, czyli nie używamy chemii do czyszczenia. No, zaraz pokażę powierzchnię, taki ładny domek tutaj. Proszę bardzo.
Tak, powoli się rozpościeramy właśnie.
Tak, wyciągamy rzeczy, działamy. No, jesteśmy we wnętrzu.
Tak, już działamy tutaj.
Tak wygląda posadzka. Jest przygotowana. Fajnie, że nie ma listew pomontowanych, więc łatwiej będzie nam tutaj czyścić do każdego zakamarka dojść. No, są takie różne tutaj sprawy właśnie od jakichś filców, innych rzeczy. Kordian właśnie odkurzy o takie ślady, prawda, to po jakiejś może być filcu, gumie z buta, coś takiego. No i tu myjka już się nagrzewa parowa. Więc zaczynamy powolutku tutaj. Przygotujemy się, zobaczymy, jak będzie szło. Popatrzymy, nie?
Trzeba jeszcze podkreślić to, że naprawdę bardzo fajnie, że to miejsce nie jest zagracone, dzięki czemu praca pójdzie szybciej, sprawniej. I również nic się nie uchowa, bo cała przestrzeń jest odsłonięta.
To na pewno. Kordian założył taką końcówkę. Tutaj mamy do sebo, taką do parkietów. Fajnie się odkurza. No i odkurzymy i jedziemy.
Tą ręką.
Ulubiona część pracy, czyli przerwa w pracy.
Tak, i kawusia.
Pan nam zrobił pyszną kawusię, taką siekierkę. No, co nawet nigdy cukru nie używamy, no to Kordian posłodził, bo nie przeszło przez gardło w ogóle.
Co byśmy nie usnęli chyba mu tutaj. <laughs> W życiu.
Nie, nie, to by była już siekierka, ale chyba zrobił nam taką, żeby ta robota szybciej poszła, bo jak wypijemy, to będziemy chodzić z tą szorowarką.
Tak, sufit będzie wyszorowany <laughs> również.
Tak, <laughs> od razu z sufitem i schodami. Będzie wszystko zrobione i kolumny. No, dokładnie. No to zobaczymy dalej.
Do później.
Do później. Kawka wypita, działamy ostro. Kordian myjką parową doczyszcza fugi.
Ja myję. Tak jest. A ja tutaj domywam. Jest właśnie melaninowym padem. Przy brzegach się zrobi taką docierką. Tam mam docierkę z melaniny. O, widać, jak odchodzi ten brud, wyciąga się ze struktury tego gresu polerowanego. Wiadomo, że nie dojdzie wszędzie głębiej melanina, dlatego ta myjka jest niezbędna, bo pad nie dojdzie dokładnie w wyżłobienie tam, gdzie znajduje się fuga. A tak wygląda cały proces. Już mamy fugę i ten pasek trzech płytek zrobiony. To widać, jak fuga snąc jaśnieje, jak wyglądała przed czyszczeniem, bo tu jest jeszcze nie zrobione, to widać, że jest ciemna. Tu gdzie zrobiona jest, to ładnie jaśnieje, bo wiadomo, wysycha woda w odkurzaczu czarna, dosłownie czarna. Tu wyjęliśmy listwy w części kuchennej, żeby dojść tutaj. Zobaczcie, co się dzieje czapkami, jak się wyjmie listwę kuchenną, taką tutaj, znaczy tą osłonową pod szafką. No, to taki bałagan zwykle jest. Tak to się domyje tutaj ładnie i będzie łatwiej zaimpregnować później. No, ja już doszorowałem pod szafkami ręcznie. Kordian teraz szoruje tutaj kuchnię. Zobaczcie, ta woda taka wypływa ciemna. No to już ładnie zrobione pod szafeczkami. Już nie ma takiego bałaganu. I tu też będzie super zrobione.
No i ostatnie szlify. Myję podłogę. Ostatnie mycie przed położeniem impregnatu. Gres domyty. Fugi też. I w kuchni tam, i w przedpokoju. Jak wyschnie i tutaj nam woda po umyciu taka, to będę mógł nałożyć już spokojnie impregnat i gres nie będzie przyjmował tak zabrudzeń. No i najprzyjemniejsza część pracy, czyli nakładanie tutaj impregnatu. Po prostu odkręcam, wlewam troszkę impregnatu, jest taki rzadki i równomiernie rozprowadzam na posadzkę gresową. Całą tutaj nie będzie chłonął, posadzka nie będzie chłonęła zabrudzeń. No i efekt finalny musi odparować nam impregnat. I za godzinę, dwie można meble wstawiać. No i po wszystkim wracamy.
Tak, robota wykonana, bardzo sympatyczni klienci, naprawdę bardzo spoko, przyjemnie się robiło. Efekt pracy też spektakularny, można powiedzieć.
Tak. Chociaż nie lubię robić gresu polerowanego, bo to taka specyficzny rodzaj gresu. Lepiej się robi, czy doczyszcza po prostu gresy zwykłe, szkliwione i przykładowo te podłogi z PCU, no bo są takie no, bardziej wdzięczne tutaj, no niby bez chemii, niby tą melaniną, ale no jakoś nie jest to mój konik.
Tak, jak ktoś już w domu ma, no to niech sobie ma, ale do zakupu nowego polecamy, tak, zwykły gres.
Zwykły gres, szkliwiony, tak. No bo najłatwiejszy w utrzymaniu.
Łatwiej. Dokładnie.
Dokładnie. No, trzymajcie się.
O, pogoda jest, pozdrawiamy i do następnego.
Hej.
Hej.